Cześć i czołem, witam was serdecznie z tej strony FiGi. No i witam was już na kolejnym odcinku z tej naszej serii na mapie Wiśnice. Na początku chciałbym was prosić o zostawienie łapki w górę, suba, bo wyświetlenia pod ostatnim filmem były naprawdę fajne, a z łapkami stoicie i z subami stoicie, także kto jeszcze nie, nie obserwuje tutaj kanału, to zachęcam do suba, do łapeczki w górę. A w dzisiejszym odcinku będą pierwsze żniwa, słuchajcie, na naszym nowym polu. Jak już dobrze wiecie, kupiliśmy kiedyś tam pole. Kto nie wie, to zapraszam do wcześniejszych materiałów. Kupiliśmy sobie pole i będziemy teraz robić tu żniwa. Jest tu rzepak, także w miarę opłacalna uprawa. Więc myślę, że bez takiego dłuższego tutaj przedłużania można śmiało się brać do pracy. I będziemy... Czekajcie. Myślę, że to trzeba troszeczkę ściszyć, bo ten kombajn strasznie nam tutaj daje. Tylko tutaj głośność ogólna zapisz. Bo on strasznie nam tutaj daje po uszach, a tego nie chcemy. Co do y, samej tutaj rozgrywki, ja wziąłem sobie kontrakt za pięćdziesiąt tysięcy złotych. Jeszcze go nie skończyłem. Jest to kontrakt również ze żniw. E, także będziemy mieć troszkę kasy, bo jeszcze tam wiadomo zostanie kasy z tego, co tam nazbieramy, czyli z pszenicy, i pszenicę sobie zostawimy, ponieważ chciałbym kupić kury niebawem. Eee, więc też taki odcinek, wyczekujcie na taki odcinek, bo taki odcinek się też może pojawić z jakimś zakupem pierwszych zwierząt, które tu będziemy mieli. Myślę, że na pewno jakieś tutaj mieć będziemy, no bo jednak ta seria polska tym bardziej, no to na pewno będzie się opierać na tym, abyśmy jednak jakieś zwierzęta mieli. Szczerze to tu jeszcze chyba nic nie robiłem na tym polu. Ono było i odchwaszczone, i było nawiezione, także dopiero w sumie pierwsze prace. I jesteśmy dopiero w połowie tego pola, także no pole całkiem spore. Ale to i dobrze, bo no tej trochę musimy iść do przodu w końcu z tą serią. I trochę tutaj yy, ruszyć z nowymi zakupami, ze zwierzętami.
E, w sumie w tym filmie miały być, miało być co innego. Miało być co innego, ale wyszło co innego, czyli tak standardowo w sumie. A czemu to po prostu temu, że zobaczyłem, że rzepak jest gotowy do zbioru, se myślę, no w sumie dawno żniw z rzepaku nie było, ani w ogóle żadnych żniw nie było. No to cyk, robimy żniwa. No i w sumie wyszło tak, że odcinek będzie ze żniw. Yy, a na następnym materiale sobie zrobię to, co miałem w sumie tutaj już zrobić, czyli w czwartek. Dlatego pamiętajcie, zostawcie suba, żeby tego filmu w czwartek nie, nie przegapić. No. A też myślę troszkę dodać nowego kontentu do tego, o, do tego tutaj kanału. Myślę, że się wam może spodobać, ale to słuchajcie, na wszystko przyjdzie pora. Dlatego z tym mamy jeszcze trochę czasu. No i po pierwszym przejeździe jakieś dwa tysiące sto litrów mamy, nawet i dwa tysiące dwieście tu gdzieś się obok, koło tych liczb zakręci. Więc myślę, że wynik całkiem zacny, całkiem zacny. A tych przejazdów troszkę tutaj będziemy mieć. Ogólnie to udało mi się w końcu skonfigurować G P S-a, słuchajcie. Ctrl S klikając. A, nagle nie ma. A bo to chyba nie we wszystkich maszynach jest w ogóle. Tak mi się wydaje. Czekajcie, bo ja chcę nim do góry wyjechać. Ale on to coś ciężko tutaj ma pod te górki. A nie, jednak nie. Słuchajcie, co ja żem zrobił? To ja sam tego nie wiem. Po co ja żem tak pojechał? Dobra, wyłączymy go na chwilę. Bo wiecie co? Kapłem się, że później mi on będzie na tym przejeździe pełny i ruła pójdzie w złą stronę. Kurde, przez te krzaczory to ja tu za bardzo nic nie widzę, ale... Dobra. Udało się, udało się. E, mój... Możecie mi napisać, e, bo planuję kupić tego Season Passa na, na drugi rok. Jest taka opcja, że już go można kupić na drugi rok. On kosztuje tam sto siedemdziesiąt złotych, no i chyba tam są cztery D L C, czy tam pięć. No i nie wiem, czy to się za bardzo będzie opłacało.
kupować. Czy nie lepiej po prostu kupić, zależy jakie też te D L C będą, nie? Jak będzie pięć maszyn za czterdzieści złotych, no to to nie będzie opłacalne D L C. To jest osiem złotych za maszynę, to jest naprawdę sporo. Biorąc pod uwagę, że pewnie to będą maszyny jeszcze do takich czynności, które mało kiedy się, e, tutaj stosuje, że tak powiem. Czyli pewnie do jakiejś trzciny albo coś takiego. Bo już mieliśmy takie jedno D L C, przynajmniej ja pamiętam, że k-, z którego to jeszcze chyba ani razu nie skorzystałem. A chyba kosztowało też koło czterdziestu paru złotych, więc no biznes średnio opłacalny. Dlatego właśnie muszę sobie zobaczyć, czy opłaca mi się bardziej tego Season Passa kupić na ten drugi rok za to sto siedemdziesiąt złotych, czy po prostu wybrać sobie kilka D L C i w tej cenie właśnie stu siedemdziesięciu czy tam nawet dwustu złotych mieć po prostu to, co mi faktycznie będzie potrzeba. Wiecie, według mnie też nie ma sensu kupować wszystkiego, jeśli się tego nie używa. Tym bardziej, że to tanie nie jest. Inflacja w Polsce duża, a wiecie, wszystko coraz droższe, pieniędzy coraz mniej, nie? No, także to nie, nie ma tak łatwo. Tym bardziej, że każdy tam ma jakieś swoje wydatki stałe, no i jednak również, również trzeba to uwzględnić. Niestety. Dobra, tu mamy pełno, więc siadamy, siadamy. O, tutaj właśnie jest kontrakt, ale to w, w materiale się tym zajmować nie będziemy, bo to nie jest nam dziś potrzebne. Tylko my sobie bierzemy i zajmujemy się rzepakiem. To jest jakby temat przewodni dzisiaj. Sypaj, sypaj, sypaj. No i finito. Jeszcze ładną fotę trzeba do miniaturki strzelić i będzie bajeczka.
I będzie bajeczka. Troszkę pozmieniałem sobie ustawienia obrazu, czyli tak zwane te tekstury, czy jak to się tam nazywa, filtry, o. Trochę sobie pozmieniałem. No i nie wiem, czy wam się podoba to, czy nie podoba się. Mi tak ogólnie to jakoś... No, mi to nie przeszkadza, mi się to podoba. Tak ustawiłem bardziej pod siebie i pod to, żeby ta gra troszkę realniej wyglądała. Jak sobie wyłączymy chudy, to w miarę fajnie to wygląda według mnie. To już musicie wy ocenić i wy po prostu tam napisać, czy wam się to podoba, czy się nie podoba. Dobra, tu trochę sąsiadowi przejedziemy, ale to nic. To nic, bo i tak tu chwasty mu jedyne co rośnie, mu to tutaj właśnie chwasty. Także nie ma się czym przejmować. Zaraz byśmy sobie zrobili jakąś fajną miniaturkę. Tutaj mam właśnie sporą górkę taką. Więc myślę, że na tej górce jakąś fajną miniaturkę strzelić by było dobrze. No to jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Dobra. Nie pasuje mi to tutaj. Czekajcie, wiecie co zrobimy? Może tak. No zobaczymy, zobaczymy, czy tu jakiejś fajnej fotki jeszcze nie pykniemy jednej jakoś. Gdzieś tam po drodze. Pożyjemy, zobaczymy. Ogólnie to mm, też niedługo przyjdzie mi kamerka. Tylko że niestety filmy prawdopodobnie będą dalej bez kamerki z racji takiej, że po pierwsze ja internetu jakiegoś super szybkiego nie mam. A nagrywanie filmów w takiej jakości, jaka obecnie jest, no niestety trochę waży. Ostatni film ważył dwadzieścia cztery giga, więc mi to się przesyła dobre cztery pięć godzin.
Jeśli dołożyć do tego kamerkę, to taki film z dwudziestu czterech giga to się zrobi pewnie z trzydzieści. Więc to z siedem godzin przesyłania. Przy obecnym moim czasie, kiedy mniej więcej siedem godzin bez spania, to ja jestem w domu i resztę idę do pracy. A jeszcze trzeba ten film nagrać, zrobić miniaturkę i tak dalej, i tak dalej. No to po prostu ja nie chcę też, wiecie, wychodzić z domu i zostawiać kompa włączonego, bo pogoda jest jaka jest, non stop jakieś burze niespodziewane i tak dalej, i tak dalej, więc po prostu też kompa samego nie zostaje włączonego, bo jednak no, jakby to się popaliło, no to jestem bardzo, bardzo, bardzo mocno do tyłu, jeśli chodzi o pieniądze. Więc dlatego nie ryzykuję. Póki co te filmy będą bez kamerki. Na live'ach będziecie mnie mogli zobaczyć już z kamerką, czy to na TikToku, czy na YouTubie. Więc was serdecznie zapraszam, jak będziecie mieli czas, to wpadajcie. I nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji, żeby tych nowych materiałów również nie przegapić, bo to się zdarza. A nikt by oczywiście nie chciał przegapić nowego odcinka. Tak, tak. Dobra. Podniosło się to podniosło. Które tu na chwilę go wyłączymy, bo on strasznie tutaj ciężko ma jakoś, żeby się tu nawrócić z tym włączonym headerem. No i bajka. I bajeczka, pół pola zrobione. Tak na oko mniej więcej. Także spoczko. Tu jeszcze trzeba mi jakąś fajną pozę chycić. Kurde, nie wiem, jakoś nie mam weny dziś, słuchajcie, na te miniaturki.
Nie wiem dlaczego. siedemdziesiąt siedem procent. Okej. No i będziemy sobie to wozić do naszego silosa. Myślałem w ogóle, że nie mam silosa, jednak mam. Na farmie tam stoi taki silos, nieduży, nie wiem ile on ma pojemności, ale niezbyt wiele. Także tam sobie ten rzepak przechowamy i poczekamy, aż ta cena będzie faktycznie dobra. No bo jeszcze na jednym polu też mamy tam to małe pole też w rzepaku jest. No i jeszcze została nam trawa, którą będziemy robić na kiszonkę, także no trochę tego mamy. Trochę tego mamy, trochę kasy powinniśmy tutaj za to przytulić. A ile dokładnie, to tego nie wiem. To tego nie mam pojęcia. Bo ja nie znam tutaj polskich jakby tych cen, w złotówkach chodzi mi o to. To, to nie wiem ile tam można wyciągnąć. No jak pewnie tam za kiszonkę to będzie jakieś dwa i pół tysiąca mniej więcej złotych za tonę. Tak się to liczyło chyba. Także te ceny w miarę spoko będą. No a trochę myślę, że tych ton tam będziemy mieć tej kiszonki, także coś niecoś zarobimy. Mam taką nadzieję. Dobra, podjedziemy sobie przodem. To może jakaś fo- fajna focia w końcu wleci. Teraz szybko się ustawić. No i bajka. I w końcu mamy fajną miniaturkę zrobioną. Także już wiecie, co będziecie oglądać. Nie? Dobra, jedziemy dalej. Młócić. Pod tą górę w sumie jak jest pusty, to tak siedem na godzinę daje radę. Ale jakbyśmy zobaczyli sobie na teraz ceny kombajnów, to no to jest grubo. Jest grubo, więc no ceny troszkę zwalają z nóg. I trochę będziemy robić na ten nowy kombajn. Trochę będziemy robić na ten nowy kombajn. Ja będę jeszcze tak jakieś kontrakty tam robić pomiędzy odcinkami, więc myślę, że uda się nam. Ale no długo się tu będziemy rozwijać. Myślę tak około siedemdziesięciu osiemdziesięciu odcinków z tej serii zrobić, więc całkiem sporo. No zobaczymy, no.
Też nie mówię, że to na pewno tak będzie, ale z, z biegiem czasu też zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? No. I myślę, że tutaj w tym miejscu śmiało możemy sobie ten odcinek zakończyć. Ja wam bardzo dziękuję za to, że byliście. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subika, jeśli jesteście nowi. Możecie udostępnić, zostawić komentarz. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!